Tylko ty możesz powstrzymać to wszystko.
Jak czytałaś ten scenariusz, to miałaś w ogóle takie poczucie, że jak wy to zrealizujecie, to ten serial będzie jeszcze bardziej aktualny niż jak był pisany?
Miałam nadzieję, że tak nie będzie.
To jest temat rzeka. Zresztą rozmawiając bodajże z Jankiem, on mówi, że gdy daliście ten scenariusz osobom, które zajmują się w ogóle przesmykiem i tym, co tam się dzieje, z taką prośbą, czy możecie zobaczyć, coś trzeba zaktualizować, oni powiedzieli, że, że nie, że to jest w punkt. I zastanawiam się, czy jak kręciliście, to to mieliście w ogóle takie poczucie.
Niestety to poczucie staje się dla mnie coraz bardziej obecne. Od jakiegoś czasu, czas jakby to się bardzo przyspiesza i ten taki jednak koncept wojny, który pamiętam z książek historycznych, już jest, no właśnie, coraz bliżej na całym świecie. To, co się dzieje, wiesz, w Gazie, na Ukrainie. Ostatnio, wiesz, to jest już inna sytuacja, ale płonie mi miasto, które kocham, czyli Los Angeles. Mój feed na Instagramie bardziej przypomina, wiesz, Batmana i Gotham niż jakieś takie normalne życie ostatnio. Jestem przerażona, więc chyba nie chcę po prostu się tutaj rozpłakać przy tobie, dlatego tak staram się nie, nie wchodzić w to za głęboko.
Nie, bo to tak ci tylko powiem, że wiesz, w większości jak oglądaliśmy te wszystkie filmy szpiegowskie, jak na nich dorastaliśmy, nie mówię tylko o Bondzie, ale większość kina szpiegowskiego, tych e, walki dwóch wywiadów, to było zawsze dla nas takie trochę fantasy, trochę takie science fiction tak naprawdę, że o, no to tam Amerykanie z, z Rosjanami sobie się przerzucają różnymi informacjami, spróbują sobie podkraść informacje, fajnie się to ogląda, prawda?
No, nie?
Polowanie na czerwony październik i tak dalej. I nagle zaczynamy się orientować, że ta fikcja bardzo szybko dogoniła rzeczywistość, że to już nie są rzeczy, które my oglądamy w amerykańskich produkcjach, tylko to jest coś, co dzieje się za naszymi granicami.
Trochę tak jakby się zmienił reżyser świata. Z jakiegoś takiego um, milszego na, nie wiem, Altman <laughs> nagle reżyseruje świat. No jest psychodelicznie. Ja, ja nie chcę, nie chcę wierzyć, że tak będzie świat szedł dalej. Muszę wierzyć w to, że to się zaraz zakończy. Muszę wiedzieć, wierzyć w to, że ludzie się przebudzają, że zaczynamy rozumieć więcej, zaczynamy rozumieć, jakie konsekwencje ma czasami brak naszej decyzji albo klapki, które ubieramy na to, się, na to, co się dzieje, wiesz, u sąsiada, czy klimatycznie, czy na planecie Ziemia, czy że, wiesz, my sobie palimy drewno, ścina, ścinają lasy, nie wiem, jemy mięso, przez to ścinają więcej lasów, klimat się zmienia, fossil fuel, fuels i tak dalej, że to nie jest tak, że dobra, kiedyś to się odłoży, ludzi jest na świecie już tak dużo, że po prostu zaczniemy zjadać sami siebie. W sensie, no naprawdę musimy się zastanowić nad tym, co my robimy i gdzie to idzie, bo idzie źle, no nie?
Przy aktorstwie to zazwyczaj, wiesz, jest odgrywanie fikcji. I w momencie, kiedy masz na przykład w, w pierwszym odcinku scenę na granicy Polski z Białorusią, no to już ta fikcja gdzieś jest ulotna, gdzieś odgrywacie rzeczywistość i zastanawiam się, czy to na tobie jako aktorce, która musi się przygotować do tej sceny, która musi ją odegrać, jakieś piętno zostawia.
Totalnie. Ja jestem też specjalistką od jakichś takich trudnych ról, bo rzadko odgrywam fikcję, tak jak sobie myślę, dopiero co grałam swoją własną matkę. To też było super, <laughs> super zabawa. No i teraz jest podobnie tutaj, więc no. Ja na planie miałam dużą świadomość, jakie to jest aktualne, jakie to jest prawdziwe. Janek też jest takim wspaniałym rzemieślnikiem, on nie pozwala na robienie komiksu z prawdy, bo prawda jest już tak po prostu karykaturalna, że, że nie trzeba dalej szukać, więc on ściągał wszelakie pomysły na po prostu zrobienie z tego bardziej gatunkowego, wymyślnego kina, bo to jest tak, co mówiłam, to jest tak jak nasz świat już teraz, to jest bliżej Batmana i Gotham niż dalej.
Ale wy już wcześniej razem pracowaliście w Królu i z tego, co on powtarza w wielu wywiadach, czy tutaj nawet jak rozmawialiśmy, on dobrze wiedział, ile ty jesteś w stanie z siebie dać i jak bardzo tą twoją granicę można przesunąć. No bo to nie jest chyba wielka tajemnica, ty przygotowywałaś się do tej roli nie tylko psychicznie, ale też fizycznie.
Tak, totalnie. No, ale wiesz, te granice fizyczne, <coughs> przepraszam, to, to nie są takie trudne, bo to wystarczy chodzić na treningi i się temu oddać. Oczywiście. Czy tam nauczyć innych języków, ale te granice, które myślę mocno można we mnie przesuwać, a ktoś taki jak Janek, w rękach kogoś takiego jak Janek czuję się bezpieczna i pozwalam mu na to, bo on wsadza mnie w ramy. I wtedy ja mogę się tak totalnie po prostu z tą Elą, Elą, Ewą zlać w jedną całość jakiejś po prostu prawdziwej, takiej palpable, żywej, living, breathing po prostu jestestwa, które jest po prostu, wiesz, bła, ale jednocześnie schować to w sobie niczym Ewa, w, tak jak ona to robi w swojej takiej zimnej oto, osłonce. Natomiast to wychodzi i wychodzi to, wychodzi prawdziwa dzikość ludzka. A w rękach kogoś takiego jak Janek jestem bezpieczna, bo on, ja się nie wyleję.
No właśnie, bo ty grasz tam bardzo często na tak zwanym no, minimalizmie, czyli ty eks- ekspresji na twojej twarzy nie widać, no bo oczywiście grasz agentkę, więc tych emocji nie można. Zastanawiam się, to, to nie jest łatwe, po prostu mieć twarz bez żadnego wyrazu, Nie ma znaczenia, co do ciebie mówią i co się dzieje, ty musisz pozostać cały czas spokojna, niewzruszona.
Ja trochę nie myślę o tym jako serialu, tylko jako jakiejś pewnej jednej wypowiedzi twórczej. Janek jest raczej reżyserem, którego kojarzę poza Królem, czy tam serialami, które robił jako twórcę autorskiego, który, wiesz, robi raczej w mojej głowie filmy fabularne. To jest dla mnie film fabularny. Dopiero jeżeli, kiedy dojdziemy do szóstego odcinka. Nie, mam wielką nadzieję, że nikt nie będzie wypowiadał się na, o, o tym serialu, póki nie zobaczy go do końca, bo to jest tak jakby zobaczyć pół filmu albo ćwierć filmu. Kiedy dojdziesz z Ewą do końca i pobędziesz z nią w tej właśnie minimalizmie, suchości, zmrożeniu i tak dalej, no to w szóstym odcinku wydarzy ci się taka rzecz, że przynajmniej ludziom, z którymi rozmawiam i, i mi, kiedy zobaczyłam to, że to wcale nie, nie będzie nagle takie oczywiste i nie będziesz myślał o, nie, o, o tej postaci jako jednolita i płaska, bo zaczną ci wybijać rzeczy, które dopiero w odcinku szóstym się skumulują w pewną psychologiczną jakość.
Tak, ale też podoba mi się to, jak Janek podszedł w ogóle do twojej bohaterki, do całego serialu, że on nie sili się na to, co wielu by próbowało, czyli a teraz opowiemy wam historię tej bohaterki, jak wyglądało jej dzieciństwo, co się stało, nim ona tutaj przyszła, jak ona wylądowała w tym miejscu. My ją poznajemy w danym momencie i ta nasza znajomość od tego momentu się zaczyna i my się nie cofamy. My obserwujemy ją tylko od tego balu, kiedy jest razem z, no, jako przykrywka, tak?
Pewnym pomysłem, którego ja nie wiem, czy się w ogóle to wydarzyło w kinie kiedykolwiek, Janka, był, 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 było to, żeby opowiedzieć historię, oglądać, jakby iść za bohaterką, jednocześnie utrzymując to, że ona będzie enigmą do końca. To się nie zdarza, bo najprostsze zabiegi fabularne, po, po, które mają na celu zbudowanie jakiejś więzi widza z bohaterem, jest właśnie działanie na jego emocjach, przez to, że pokazujesz emocje tej bohater, tego bohatera, no i jego życie i jakby i tak dalej. Nie? Nagle wtedy się zżywasz. My tego w ogóle nie zrobiliśmy. Jest to mega niebezpieczny zabieg, ponieważ możesz właśnie, ktoś może oglądać to i zobaczyć sobie dwa czy trzy odcinki i mieć takie, ja się z nikim tutaj nie utożsamiam, nic nie czuję, nie wiem, o co chodzi. Nie wolno, dlatego trzeba to zobaczyć do końca.
Znaczy, znaczy no bo, bo, no bo to jest film, tak jak powiedziałaś, tak naprawdę podzielony tylko na akty. Jeśli chcemy oglądać serial, gdzie możemy wskoczyć w połowie sezonu, no to to są bardziej te, które mają zamkniętą koncepcję. Jeden odcinek to jest, nie wiem, jedna sprawa, czy, czy jeden agent, którego odkrywamy. Tutaj jest historia, której jak wskoczymy w połowie, my nie będziemy potrafili się w niej odnaleźć. I to jest chyba świadome, dlatego ta produkcja ma tylko sześć odcinków, albo aż sześć odcinków, jak, jak to woli. I jest tak zbudowana, że tak naprawdę głównym bohaterem jest, jak w tytule, przesmyk, czyli to miejsce, gdzie To wszystko bulgocze, gdzie to wszystko kipi aż, a bohaterzy, których tutaj mamy, a jest ich sporo, są tylko dodatkowymi puzzlami, które mają dopełnić tamtego obrazu, co się tam dzieje.
Nie zgadzam się, ale szanuję twoją opinię. Wydawało nam się z Jankiem, że, raczej, że tworzymy raczej pewną enigmatyczną podróż, trochę jakby prequel do psychologii tej osoby, który się gdzieś dopiero zaczyna z szóstym odcinkiem. Czyli że tak naprawdę dopiero po obejrzeniu wszystkich sześciu odcinkach ta właśnie totalna psychologia i jakby totalnie nie opis tylko miejsca, czyli przesmyk, i z tym się nie zgadzam, tylko właśnie głęboka psychologia postaci jest przedstawiona w taki sposób, że nagle składają ci się części puzzla w jakąś całość, która nie była ci po prostu szaflowana w twarz od początku. I mówiliśmy o tym dzisiaj, że to jest trochę tak, że z szóstym odcinkiem dopiero zaczynam.
Patrząc po ilości bohaterów i że każdy ma tam coś do dodania, każdy ma jakiś swój interes, nie ma tutaj też jednoznacznych bohaterów, prawda? Nie chcę tutaj wchodzić, bo to wtedy wejdziemy w spoilery, ale każdy z tutaj z tych bohaterów, nawet jeśli robi coś złego, to za tym stoi jakaś historia, gdzie my jesteśmy przynajmniej w stanie zrozumieć jego poczynania. To nie ma tutaj tylko ludzi, którzy są źli, bo są źli i tyle. I to mi się wydaje jest największym haczykiem tego, że żaden z bohaterów nie pozostaje nam obojętny, nieważne co by robił.
Filmy i kino, które robię, robię tylko kino, w, których, w którym ludzie są prawdziwymi osobami. Nie ma czegoś takiego, że jest ktoś czarny i biały bohater. My na przykład trzy filmy, które y, są dla mnie ważne i, i będę mówić już o Przesmyku jako film.
Okej.
Przesmyk, Roving Woman czy Imago opowiadają historię kobiety, która jest antybohaterką, która jest niekoniecznie twoją ukochaną kobietą, którą w ogóle mamy chcą, żeby ta, dzieci oglądały i w ogóle to jest jakby wspaniała kobieta, superwoman, dobra, kochana, niekłamiąca, wspaniała, coś tam. Nie, w ogóle mnie to nie interesuje. Nie interesuje to na szczęście też Janka. I, i, i Ewa nie jest twoją klasyczną bohaterką kobiecą, która jest spłaszczona do jakiejś takiej... Kobiety są wrażliwe i dobre i miłe, albo jakieś, albo emocjonalne i płaczą. To w ogóle nas nie interesowało. My robimy, pokazujemy kobietę od takich stron, o których bardzo rzadko ktokolwiek pokazuje.
Bo mam wrażenie, że właśnie w ogóle telewizja i sposób naszej konsumpcji się zmieniło, że my już nie chcemy tych uproszczonych historii, że my chcemy coś, co nas poruszy, z czym możemy się utożsamić, coś, co z nami zostanie, bo zagra na jakiejś naszej nucie emocjonalnej. Ta era telewizji prostej, która była tylko taką, takim dodatkiem do tego, że jemy obiad przed telewizorem, mamy go spożyć w miłej atmosferze, na czymś zahaczyć oko, a później zapomnieć, mam wrażenie, że odchodzi do lamusa.
To bym bardzo była szczęśliwa, żeby tak było. Ja, ja po prostu nigdy nie rozumiałam, nie znalazłam tam swojej, drogi czy swojego jakby nie rozumiem, nie umiem, nie, nie znam się, więc jak odchodzi do lamusa, to dobrze, będzie więcej rzeczy do robienia.
Nie, bo patrzę, wiesz, na produkcje, które są Biały Lotos, Fleabag, prawda, to są rzeczy, które, tak jak mówiłaś, nie wskoczysz w połowie i, i, i zostaniesz. To musisz być od początku, bo to jest świadomie ułożona historia, trochę filmowa, tylko połączona, po, podzielona na odcinki, ponieważ jakbyśmy ją skondensowali do filmu, straciłaby swój sens, bo wiele rzeczy musielibyśmy z tego wyrzucić. I wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy czas i dla twórców, i dla was e, jako aktorów, bo dostajecie pełnokrwiste postaci, które można e, rozwijać, którymi można się bawić, a nie są po prostu uproszczone, bo film może trwać tylko trzy godziny i zmieśćmy się na dużym ekranie.
To niestety nie jest takie częste, a więc życzę sobie, żeby było tak, jak mówisz i żeby było to jak najczęstsze.
A was zapraszamy w takim razie na przesmyk. Dziękuję ci bardzo.